To, że was kocham, to wiecie. Okazuję to na każdym kroku. Co wam chciałam powiedzieć? Że jesteśmy tą iskrą z Polski, która pokaże światu, jak należy walczyć. Pokazujemy ją za granicą. Swoim działaniem, swoim przykładem, tym, jacy jesteśmy. Bo za granicą Polacy kochają ojczyznę bardziej niż ci, którzy tutaj mieszkają. Dlaczego? Dlatego, że tęsknimy, doceniamy to, co straciliśmy i staramy się pomóc tym, których zostawiliśmy. Kochamy naszą ojczyznę, przypominamy sobie, jak rodzice nas uczyli tradycji, polskości i kochamy nasz kraj. To nie znaczy, że zapomnieliśmy. Jeśli chodzi o biuletyn, to jest przykład tego, jak należy przekazać informacje o naszych działaniach na cały świat, na całą Europę, ponieważ nie jest rozprowadzany tylko w Polsce. Dziękuję.
Brawo dla Czarnej Wilczycy! Kochani, tak jak w całej Polsce jest, tak jak na całym świecie i w Polsce rozprowadzane jest pismo Kamrat, tak na całym świecie i w Polsce my, kamraci, poznajemy się wzajemnie. Dzisiaj usłyszałem historię, która mnie po raz kolejny wzruszyła. Przyjechał kamrat z Norwegii i mówi tak. Stoję sobie na przystanku, czekam na autobus. Podjeżdża autobus, ale nie ten, w który chcę wsiąść. Nagle otwierają się drzwi, wylatuje kierowca i mówi: kamrat, musisz mi dać swój telefon. Bo kamrat miał na sobie koszulkę. Tak się poznali. Dlatego w tej przestrzeni, naszej przestrzeni, polskiej przestrzeni, nie bójcie się nosić tych znaków. Naklejajcie je na samochody, pokazujcie je wszędzie, noście koszulki, bo tak się poznajemy. Jedna z naszych kamratek mówi tak: pojechałam do znajomej nad morze, siedzę sobie na tarasie i nagle patrzę, a brzegiem morza idą kamraci. Skąd wiem? Bo mają koszulki, po których ich poznałam. Podlatuję, rozmawiają jak najlepsze koleżanki. Pół godziny wracają, a jej mama mówi: ale to tu znajomych spotkałaś, przyjaciół? Nie, poznałam kamratów po prostu po koszulce. Nie mogła się nadziwić, że tak świetnie potrafimy się spotkać, rozmawiać, porozumieć.
I się okazuje, że w tej miejscowości tamci kamraci jeszcze następnych spotkali i też poznali się. Po znakach, po koszulkach, po naszywkach. Więc nieśmy to w świat. Nas kamratów jest tysiące. Nas kamratów jest pełno w każdym miejscu. I teraz to, o czym powiedziała Jola. Kiedy wyjeżdżała wiele Polaków za granicą, kiedy rozmawiałem z Polakami Wielkiej Brytanii, powiedzieli, że boleją nad tym, że muszą opuszczać swoją ojczyznę, Polskę. I nie uciekają przed niczym, nie uciekają przed niczym, nie uciekają przed karami, przed więzieniem. Oni wyjechali, bo musieli. Wyjechali, bo musieli i rozbijają rodziny. Kiedy jeden kaktus mówi za chlebem, bo sam to przeżył. Kiedy w programie o najwyższej budowli na świecie, o polskim nadajniku programu pierwszego, który był zbudowany dla Polaków za granicą, człowiek, który prowadzi program, mówi: Polska to wyjątkowy kraj, bo blisko połowa jego populacji mieszka na całym świecie, a nie w Polsce. Przecież to jest dowód na to, że rządzą nami ludzie, którzy robią wszystko, żeby Polaków się pozbyć, bo tu, na tej ziemi, mamy piękne możliwości, warunki, tylko są tacy, którzy chcą więcej niż są w stanie unieść. Są tacy, którzy chcą wziąć to, co im się nie należy. I naszą rolą jest powiedzieć basta! Basta!
Dlatego są tutaj kamraci z nadmorza, ze stowarzyszenia, którego już nie ma, a które było. Są kamraci jeszcze z innych rozbitych stowarzyszeń. Dzwoniła do nas kamratka z Radomia, gdzie było piękne stowarzyszenie. Apeluję do was, ludzie, nie przerażajcie się tymi historiami. Podnosimy się i organizujemy się na nowo. Są wszędzie wspaniali nowi ludzie. Chciałem wam pokazać dwa wspaniałe młode wilki. Grzegorz, jeszcze jesteś tutaj z kamratem? Młody wilk.
Druga strona!
Gdzie jest? Gdzie?
Dziki do góry!
Gdzie nie widzę? Są młode dwa wilki tutaj z nami?
Dziki do góry! KPW!
KPW, gdzie jest KPW? Są?
No, w końcu!
Dawać tutaj! Chodźcie tutaj, chłopaki, chodźcie! Stój, stój, tak to się ma dobrze zrobić.
Tak jest!
KPW!
KPW! KPW! KPW! Uważajcie! Uważajcie!
Kamraci powiatu wołomińskiego, jakby ktoś nie wiedział.
Dwa
Oni zawsze kupują.
młode wilki, za nimi już idzie niezła wataha. Oni zadzwonili do nas. To są jeszcze źrebaki, ale już dobrze potrafią galopować. Oni są przyszłością. I teraz zobaczcie, oni za chwilę będą instruktorami. Instruktorami i będą tego małego smyka uczyć polskości, której się nauczą od nas. Wstawaj, trzymaj się tam, trzymaj się Wojciech. Weź go za rękę, weź go za rękę. To jest nasz obowiązek. Pokazuję wam to po to. Chodź tutaj, ładna druhno, chodź, chodź, chodź. I ty też, i ty też, chodź, chodź. Chodźcie wy też, chodź, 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 chodź. Dawać, dawać te dzieci tutaj. Chodź, tak jest, dawaj. Chodź, chodź. Kamraci, jeżeli zwątpicie, że to działanie nie ma sensu, że to wszystko na nic, to popatrzcie w twarze tych dzieci, które nie rozumieją tego morza podłości. A dawaj nam ją tutaj, żeby naszych wrogów skręciło ze złości. Chodź, pozwól dziewczynko, tak. Piękne hasło nieśliśmy przez Bydgoszcz. Ręce precz od naszych dzieci! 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 Ręce precz
od naszych dzieci!
Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Głośniej!
Gdy będziemy padać na pysk, gdy się dowiemy, że zostaliśmy uwaleni, gdy się dowiemy, że Olszański idzie do kryminału na następne 2 lata, nie padajcie na twarz! Nic się nie stało! Żyjemy! Organizujcie się w małe grupy, do których nie może Przecieknąć agent w grupy 5-6-osobowe. Jak pięść! Nie przejmujcie się, że jest nas tak mało w tej grupie. Dołączeni do wiązki, do wiązki, do związku. Tworzymy siłę. Powiem wam, jak macie wątpliwość, to popatrzcie w twarz waszych dzieci. Za nich warto bić się do ostatniego kroplu potu. Dla nich warto system oszukiwać, okłamywać. Dla nich warto być nawet skrytobójcą. Skrytobójcą. Bo przeciwnik jest zorganizowany, ma plany. Przeciwnik wie, jak to ma działać, żeby taką małą dziewczynkę czy takiego chłopczyka wyrwać w przestrzeń nienormalności. Nasi wrogowie wiedzą to. Dlatego zadrżeli o 8% progu wyborczego. Dlatego prokurator okręgowy dostał padaczki. Dosłownie dostał padaczki. Muszę wam powiedzieć, że jego apelacja do sądu rejestrowego ma 360 stron. Ludzie. 360 stron. Napracował się chłopisko jak nigdy w życiu, żeby zebrać dowody na to, żebyśmy do wyborów nie mogli pójść. Mnie to pochlebia. Naprawdę. A teraz uważajcie, dorośli. Zaśpiewamy tym małym dzieciom i małym wilkom prawdziwe 100 lat. Szczerze, tylko utrzymajcie ładny ton, żeby nie za nisko. A my wam, maluchy, nasza przyszłości, życzymy, żebyście nigdy nie opuszczać ojczyzny. 3, 4. Niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat. Niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Chciałem Chciałem pozdrowić pewnego pana komisarza policji, który czynił wobec mnie tak zwaną usługę, jak to się mówi, nie grzeczność prawną, tylko pomoc prawną. Wytaczał mi oskarżenie z prokuratury gdańskiej za pieśń Hej strzelcy wraz. Prokurator w Gdańsku myślał, że ja ułożyłem tę pieśń o ojców grób, bagnetów wyostrz stal, a kłuj, a rąb i w łeb lub w serce pal, to mowa nienawiści. I spotkałem go i pokazał mi zdjęcie synka na strzelnicy, trzyma tego Glocka i mówi, wie pan co? On już z 25 metrów nie wychodzi poniżej dziewiątki. A ja się pytam tak, a do kogo, panie nadkomisarzu, on tak będzie strzelał? A on mówi do mnie tak, no co pan nie wie? Do wrogów ojczyzny. <laughs>
Dlatego dla tych dzieci to my, to my, Polacy! To my, to my, Polacy! Głośniej!
To my, Polacy! To my, to my, Polacy!
I do dzieci, to wy, to wy, Polacy! To wy, to wy, Polacy! To wy, to wy, Polacy!
A jeszcze jedno, z czystego merkantylnego podejścia do życia.